Michał warzi i gwarzi.
Cóż to dzisiej nōm zaproponujesz?
Jako że mōmy pandymia, niektōre ludzie majōm ciynżkõ sytuacyjõ finansowõ, a ludzie, a szczególnie dzieci, uwielbiajōm Nutella, to zrobimy zdrowe powidła śliwkowe, czyli takõ Nutella śliwkowõ do szmarowania na chlyb, na żymły, co dzieci lubiōm.
Aha, czyli dzisiej bydzie na słodko, padŏsz.
Na słodko i zdrowo, bo śliwki węgierki z naszego ôgrodka.
Sōm żeś zrywoł?
<laughs> Niy, moja kuzynka zrywała.
<laughs> Ale to sōm z twojego ôgrodka, to niy sōm kradziōne, niy? Bo żech słyszoł, że kradziōne niy tuczy, to by było podwōjnie, chopie, wiysz, jak ta kwit.
Niy, to z raufu niy je, jak to gŏdajōm, kiedyś sie łaziło za bajtla na rauf, <laughs> to z raufu niy je, także je to z normalnego, fajnego naszego ôgrodka i ten, możymy smażyć.
Widzã, że pestki już żeś wyciōngnōł i co dalij żeś z tymi śliwkami robiōł?
No oczywiście sōm umyte, sprawdzōne, czy niy ma robŏkōw, bo wbrew pozorōm tam kaj sōm robŏki, to znaczy, że śliwka je zdrowŏ, bo niy je chemicznŏ, niy? Bo jak mōmy ôwoc, kery leży w hipermarkecie <laughs> tyle czasu, sie go przekroi i niy ma robŏkōw, to znaczy, że je nafaszerowany chemiōm, bo robŏk sie takij śliwki niy chyci.
Aha, no, ale jak sie pojawi, to go chyba wyciōngōmy, niy? Bo to mŏ być jarskie, a niy miynsne.
Więc tak, mōmy to umyte, pokrōne, wypestkowane. Wciepujymy sie to na gorōncõ patelnia. Widzicie, jak to fajnie.
Chopie, a tyś mie w ôgōle niy ôstrzegł, że to wciepniesz na takõ gorōncõ patelnia. Co na tyj patelni żeś doł nojpierw, że to teroz tak skwierczy?
Doł żech trocha ôliwy rzepakowyj, żeby to nōm sie niy przilepiło. I musimy to przesmażyć wszystko. I to sie bydzie tak chwila wylowało.
Ale jŏ widzã, że tych powideł tu je jeszcze jakŏś czekulada, chopie.
No, czekulada gorzkŏ, polskŏ, 80-procentowo, bez żŏdnych dodatkōw cukru.
Żeś jōm połōmoł na drobne kōncki. I co potym z tymi kōnckami zrobisz?
Potym z tymi kōnckami zrobiã tak, że jak ta śliwka nasza sie przesmaży, a to trocha potrwŏ na wielkim ôgniu, jak jōm zmiksujymy, dōmy z powrotym na patelnia i ta czekolada dociepnymy do tego. Dodōmy cukru, to sie zaś musi trochã powelować i wtedy na gorōnco przełożymy do krauzy i bydzie. Ta czekolada dodaje takigo fajnego smaku właśnie, kontrastu do tyj kwaśnyj śliwki, bo śliwka tyż je słodkŏ, ale mŏ dużo tyj kwaśności takij. To sie już fajnie tutaj złoci.
Zaczynŏ puszczać soki, ale to jeszcze chwilka.
Widzã, że te śliwki tukej powoli, powoli już dochodzōm. Michał tu robi magiczne sztuczki. Ciepie tymi śliwkami, a za tymi śliwkami sie ciepie ôgyń.
No, jest idealne i możymy zaczōńć miksować. Mōmy tyn tyglik. Uwaga, bo gorōncy. Przeciepujymy do gara. Miksujymy na jedno lito masa. Musi być jyndrny, fajny mus, bez żŏdnych grudek.
No i
pomiksowane. Jako że my to zmiksowali sie w tym gorczku, to na patelnia niy ma sensu tego przekładać. Dajymy to curik na gaz i dalij sie to weluje.
Ja, i teroz do tych welujōncych sie zmiksowanych Węgierek dŏwŏsz wiela cukru?
No tak, 1 do 2, niy? Czyli jak mōmy jedna ôbjyntość tych śliwek, to pōł ôbjyntości cukru. I tak nojlepij je powiedzieć, żeby niy było ani za słodkie, ani za gorzkie. Jak już my dodali tego cukru, leko możymy sprōbować. No, je super. I teroz musimy dodać tego naszego składnika drugigo, głōwnego, czyli czekulady, niy? I trzeba teroz cały czas cierpliwie, pomału miyszać, żeby to sie fajnie stopiło i połōnczyło, a żeby nōm sie niy przipŏliło. Gaz abo na piecu na minimum. Już czuć zapach czekolady fajnie. I to je fajnie to, że jak to do tyj krauzy na ciepło przelejymy, zawekujymy, to ta czekolada nōm tak zagynszczŏ ta śliwka, że sie fajnie szmaruje, a niy je to płynne, ino takie idealne do szmarowaniŏ.
A to je <laughs> takŏ wersyjŏ, bych powiedzioł, light do dzieci, ale idzie tyż zrobić inne wersje, niy? Take do dorosłych, żeby tam jeszcze coś dodać, jakiś dodatek smakowy.
Dokładnie, to je wersyjŏ light do dzieci, ale do dorosłych. Jak ktoś je koneserym whisky czy koniaku, idzie dodać koniaku i to wtedy do smażyniŏ tych śliwek, jak tyn, to sie nazywŏ flambirowanie, bo to sie podpŏlŏ wtedy, alkohol ôdparuje, smak zostanie. Można do tego jeszcze dodać ôdrobina chili, żeby było ôstre, niy? I sie wtedy te smaki kōmponujōm tak zarōmbiście, że aż gowa boli.
<laughs> A ja, no toż my tu...
Przelewōmy, bo sie to fajnie stopiło. Już to je.
Dobra, to teroz już to mōmy i przelewōmy do krauzy, ja?
I przelewōmy do krauzy.
To je take fajne, płynne, bo je gorōnce. No lepij to na gorōnco robić, bo jak to sie nōm zestali, to wtedy bydzie ciynżko, niy? Ô.
I jak dugo idzie to trzimać w takij krauzie, żeby mieć pewność, że to sie nōm niy zepsuje?
Spokojnie z 2-3 miesiōnce nawet.
Ja? No to ta akurat na zima.
Oczywiście, no, na zima, na zima, no trzeba ôczywiście prōbować, niy? No. Zakryncōmy. I jak to zakryncymy na gorōnco, to to sie same zawekuje, bo to je gorōnce, później sie to schłodzi, to powietrze sie zassŏ, bo sie skurczy i mōmy gotowe. Dziękuję.
To dzięki serdeczne. I tak my poznali zaś nowy przepis na powidła śliwkowo-czekoladowe. Dzięki ci, Michał. No i smacznego.
Bardzo dziękuję i do usłyszenia.
Radio Katowice.